Cześć, witajcie, jestem spwlone i pokażę wam poradnik, jak zainstalować Nulls Clash Royale. I tu mam też Nulls Brawl Stars i Nulls Clash Royale. Jak to robić? To będzie takie same. Wchodźcie w wyszukiwarkę Google i wpisujecie Nulls spacja K L A S Z R O I A L. Klikacie potwierdź i tu są różne. Albo wytłumaczę wam tak. Nie wpisuję Clash Royale, tylko C L A S R O I A L. I tu wam wyskoczy takie pierwsze. Klikacie w to. I tu trzeba kliknąć to. To. Kliknij tutaj. Więc klikamy. O! I tu wam się pojawi takie coś. I tu wam się to będzie instalowało. I to będzie Nulls Clash Royale. Tak samo będzie z Brawl Starsem. Zobaczcie. Piszę na przykład Brawl Stars. I tu mam wyskoczy to pierwsze. I tu znowu klikacie to. To samo. I tu mamy znowu wyskoczy to, co teraz jest. I to tak jest z Nulls C L A S Royale. I tu to jest również. No. I tu jest też również. Czyli no, możemy wyjść i robić co chcemy, ale no, możemy wyjść i robić, sobie pograć i widzimy się, jak to się nam ściągnie. To. Czyli się widzimy, jak to się nam ściągnie. Aha, i przepraszam was, bo chyba tu napisałem dwa razy w wyszukiwarce Google napisałem dwa razy Nulls Clash Royale i Nulls Clash Royale, no. A to miało być Nulls Clash of Clans, czyli no, źle. Ale powiedziałem, no i już nie źle. Pewnie zostawicie łapkę w dół, ale jak będzie 3 łapki w górę, to nagrywam kolejny poradnik.
Okej, już się za chwilę ściągnie. I jeśli chcecie więcej takich poradników, to zostawcie 3 łapki w górę. Ja mam kolejny poradnik i teraz się ściągnęło. I co musicie zrobić? Teraz, jak wam się wszystko ściągnie, to tu nie będzie tego ściągania, tylko się pojawi się po prostu tak coś. I klikacie w to. I no. Ok, no i teraz już jest. I teraz klikamy instaluj. I tu wam się będzie instalowało i będziecie mieli po prostu, no niechcąco uciąłem tamten kawałek, przepraszam, ale chyba to nie zrobi dużego problemu. Klikamy otwórz i tu jest. Będzie inna tapeta chyba. O, i tu mam wyskoczy prywatny serwer i jest to tapeta. Wszystko macie na maksa. I nawet możecie pułapki wbijać. Ale wam się zresetują gemy. Jak wyjdziecie i wejdziecie i będziecie mieć, no tyle, tylko musicie włączyć. Będziecie się ciągnął, możecie to już wywalić. A to już, no będziecie mieć to. I teraz to się robi i będziecie mogli wejść sobie na prywatnym serwerze Clash Royale. I kolegom też możecie sobie takie coś zrobić. Możecie się pochwalić. Czyli widzimy się, jeśli to się włączy. Okej, już się włącza. I teraz też macie tu wszystko na maksa, po prostu wszystko na maksa. Możecie sobie dołączać do klanów. No i to jest konto moje. <laughs> Jak widzicie, są nowe postacie. Te nowe postacie. Chyba. Ale nie wiem, dlaczego są nowe. I tu macie wszystko za darmo. Co godzinę macie za darmo. Możecie sobie odebrać, żeby nie było kłamstwa, mogę to otworzyć sobie. Spoko, spoko. I są legendy. No i myślę, że fajny poradnik nam wyszedł. No i można nawet ulepszać wszystko. I to jest chyba cały poradnik. Więc trzymajcie się do następnego odcinka. Pa!